Szybciej to stoi w tym jak...
Wie pan co, możemy, możemy zrobić tak, żebyśmy poszli tam i pan by ją sobie wziął na...
Jak... Tylko że te, te konie będą nam przeszkadzały. Ale możemy iść, naprawdę.
No, tam się, tam się przynajmniej ruszy trochę, nie?
Jo, jo, jo.
A tak tutaj nie widać nic.
Kurczę. Chodź. Tylko pani będzie się przytrzymała. Ja to otwieram. Jak idzie już na łąkę, to będzie... A, głowę też nie miała. Ona na stronę. Albo dobra, niech jest na środku. Bo później jak ona weźmie na łeb, to to już nie jest zobaczyć.
Mhm.
Już swoją siłę ma.
Filmik robię, wiesz?
Chodź, mamuśka. Dobra, może pani ją tak?
Chodź.
Chodź, mamuśka, chodź. O, o. A.
Dobra, to ja to puszczam.
Dobra.
O, zrób filmik jak się.
Aj, aj, aj. Pokaż się z dobrej strony.
Daj mi Śnieżkę.
Chodź, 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 chodź. Aj. Aj.
Mm.
Aj, aj, aj. Wiem, że do koni, ja wiem, że do koni.
Mm.
Do koni ciągnie faktycznie.
No, wiem, wiem, wiem.
Patrz, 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 jak tamte biegną.
Haj, haj. Chodź.
No, ale się zleciały.
Ali.
O, tego siwka też zrób.
Teraz to my zrobimy.
Dobra.
Teraz ja już nic nie zrobię, naprawdę.
Po wszystkim. <laughs> Dobra, to niech pan ją puści tutaj.
Nie tak jak pani widzi, ona naprawdę lonżować da się szybko, bo nie wścieka się, żeby tam to do lonżowania to wystarczy dwie godziny, a ona chodzi, nie?
No, wiem, wiem. Wiem, wiem. Ale się stęskniły za nią, jej.
No, jak jest agresywny koń, to pokażę zaraz, co chce, nie?
Mhm. No.
<laughs>
<laughs>
Jedne tęsknią, a drugie gonią, nie?
Dokładnie.
Jedne tęsknią, a drugie gonią.
To jest matka?
Nie, nie, matka jest tam z tyłu, tam.
Aha. Y, ta kara czy tamta najbardziej?
Nie, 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 z tyłu, z tyłu.
Aha, ta z tą czarną grzywą?
Ja, ja. To jest wielkopolski koń.
Aha.
Typowy koń wielkopolski. To zasady to tylko jedną klacz mam taką dużo, wielkopolski tam jest dużo, nie?
Mhm. Śnieżka, chodź tutaj. Aha, aha.
Bo tak to zasady, ta jak ona, to już tam Hanower z linii ojca, nie?
Mhm, mhm.
Z matki tylko co Wielkopolska, to Hanower. Tu jest, tu Hanower.